A więc stało się. Nadeszła zima. Może jeszcze nie kalendarzowa, ale za to zupełnie prawdziwa. Sezon się kończy. A jakby tego było mało, to nie udało mi się wygrać konkursu rapali. Szkoda. Ale takie jest życie. Dlaczego nie udało mi się go wygrać? Hm, to proste. Pewnie nie mnie szukali. Albo może nie wędkuję dostatecznie dobrze. Słabo znoszę presję współzawodnictwa. Może zgubiła mnie moja wierność mazowieckim rzekom. Jest wiele rzeczy, które mogły się na to złożyć, ale zdradzę wam pewną tajemnicę. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Nie zostałem twarzą nowej marki Rapali, bo może chcieli wprowadzić na rynek zupełnie nową spinningową linię koszyków do metody. To oczywiście żart. Co więcej, całkiem niesmaczne. Nareszcie odzyskałem chęć wyjazdu na ryby po bezowocno jesiennym, rapalowo-wędkarskim maratonie. Nie lubię, jak ktoś mówi mi, jak mam pracować, co mam robić, a czego nie. Nie idzie mi też łowienie ryb pod akord. Kocham wolność. I sam wybiorę dla siebie idealne tempo. Wiem, że wtedy zrobię coś od siebie, a nie pod innych.
Małe dotknięcia.
Niestety. Nic nie czuć, żeby tam stało.
No może to już nic nie ma. Sobie podarować próbuję.
Nie. Przypłynie. To jest tylko i wyłącznie kwestia czasu. No. Najgorzej, kiedy zaczynasz gonić własny ogon. W wędkowaniu także. A ja złapałem się na tym, że niestety tak właśnie robię. Wtedy może umknąć ci cała frajda z łowienia ryb. Czasu na przemyślenia będzie jeszcze dużo. Cały styczeń, luty, marzec, no i oczywiście kwiecień. Cztery długie miesiące, przez które ja przewertuję cały wędkarski YouTube.
Ale zanim to nastąpi, poświęcę tyle czasu rybom, ile tylko będę mógł.
A tak ogólnie to woblerówka, jakaś tam plecionka. Mhm. I coś jest. Jest. Sandacz, to ładny. A nie, szczupak. No mówiłem, że tutaj szczupaki są. Podbierze mi pan? Ładnie w nożyku zapięty. I to taki całkiem, całkiem. O. Już taki, kurde, ładny. No myślę, że taki pod osiemdziesiąt. Delikatnie zapięty.
Na Wiśle cieszy każda ryba. Nawet szczupak, który miał być sandaczem. A na sandacza przyjdzie jeszcze czas.